Witajcie, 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 witajcie. Z tej strony Luźny Lukaszero i witam was w kolejnym odcinku. Zapraszam was na mojego YouTube'a. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. A teraz lecimy z kolejnym odcinkiem. I pyk. No tak, wymieniłem sobie mm, na tego rycerza Brisena. No i co? Idziemy dalej. Zemsta na porywaczu Starca.
Tak?
W drogę.
No i trochę zmieniłem kostium tej
Tak?
Oczywiście.
Nie ma problemu.
naszej łuczniczce.
Tak.
Tak.
W drogę.
Tak.
Drogę. Du, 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 du.
Z pewnością.
Zgoda.
Z pewnością.
To mój zawód.
Nie ma dla nich litości.
Żegnaj. A to dla ciebie.
Żegnaj.
Tak? Tak?
Nie poddaję się!
Tak? Nie lubię takich spacerów, ale jeśli to konieczne...
Pozwól nam walczyć! W drogę.
Ale kryta dostał.
W porządku.
Tak?
Z pewnością.
Tak?
Tutaj nic nie widzę.
Dobro zawsze zwycięża.
Tak?
To było zawsze zwyciężne.
Co my tu mamy?
Trochę nas pokiereszowali, nie powiem, że nie.
Tak?
Tak.
Nie ma problemu.
W porządku.
Zgoda.
Mm, dobra, sobie zapiszemy. Mm,
W porządku.
Oczywiście.
Tak.
Ktoś tam chodził.
W drogę.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to.
W porządku.
Nie będę w stanie tam się dostać.
Nie ma problemu. Zgoda. W drogę.
Tak? Tak?
O kurna.
Tak?
Nigdy cię już nie zobaczę.
I zginął.
W drogę.
Zrozumiałem.
Po prostu nas...
W drodze.
Tak.
Po prostu z nami za
Tak.
Zgoda.
dużo... Za dużo ich było, o.
Z pewnością.
Idź tu, idź tam. Nudzi mnie to już.
W drogę.
W porządku.
W drogę.
Zgoda.
Z pewnością.
Wchodzę w to.
Oczywiście.
Tak?
To było... Ojej.
Proszę.
Dobra, to mu pomóż.
Tak?
No, pomóż mu.
Pozwól nam walczyć!
Tak?
Cała wioska. Zabij.
Tak.
A masz!
Tak?
Widzę, że czeka tam na mnie robota. To było tylko na rozgrzewkę.
Zaraz zobaczymy.
Pozwól nam walczyć!
Tak?
I się napakowałem jeszcze.
To nie powinno się zmarnować.
Oczywiście.
No i wracamy.
Zgoda.
Zrozumiałem. Tak?
Sobie wracamy powoli. Jak zawsze wyprawa udana. Ha, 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 ha. Z drogi, jelenie. I to chyba tutaj, do miasta. Mm. Nie. O. O.
Co się stało? Czemu jesteś tu sam? Miałem nadzieję, że dotrę do sedna tajemnicy Snupa. Widzisz, odkryłem, że morderca nie jest jednym z ludzi lasu, ale człowiekiem, który działał z czyjegoś rozkazu. Dlatego teraz muszę dowiedzieć się, kto wydał ten rozkaz. Wygląda na to, że ludzie lasu mają pewne informacje, które są niebezpieczne dla tego łajdaka, więc wszystko zostało ustawione tak, by cała wina spadła na ciebie. Ale gdzie są twoi ludzie? Gdzie oni poszli?
Poszliśmy na wschód sekretną ścieżką. Trzymałem się z tyłu, żeby ci o tym powiedzieć, ponieważ bramy do ścieżki powinny być dla ciebie otwarte. Udaj się na wschód, otwórz bramę i wejdź do labiryntu pomiędzy wzgórzami. Przejdź przez labirynt, otwórz następną bramę i wejdź w górzyste doliny. Dawno, dawno temu żyli tam magowie, którzy wynajdywali nowe zaklęcia wojenne, ale już dawno opuścili tamten teren.
Tak jak powódź zostawia po sobie błoto i odpadki, oni zostawili ruiny i ślady swojej zabójczej magii w tych górzystych dolinach. Ale zielony klan zdołał kontrolować tę magię i zrobić z niej dobry użytek. Idź wzdłuż południowej ściany dolin i użyj naszego ołtarza. Magiczna pułapka powstrzyma dzikie tygrysy, byś mógł podążyć na południowy wschód, do nowej rezydencji Zielonego Klanu.
Okej.
Kiedy fiołki zakwitną na wzgórzu, zima dobiegnie końca. Chwała ci, nieznajomy! Pomściłeś porwanie i zmyłeś plamę obrazy. Teraz Zielony Klan jest twoim dłużnikiem. Oczywiście zostaniesz nagrodzony. Odpowiem na wszystkie twoje pytania, jeśli będę potrafił.
Okej. Dobra, wracamy. Tu można coś. Nie. Nie. No to co? Myślę, że to w tym odcinku będzie to wszystko, więc trzymajcie się i do następnego. Pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, no i oczywiście oglądajcie. Trzymajcie się. Hejo, hejo!